Wschodnią a zachodnią. Także między miastem a wsią. Bardzo jest ważne rozumieć, że na przykład dochody mieszkańców wsi w relacji do mieszkańców dużych miast są na poziomie 52%, dochody gospodarstw domowych. To oznacza zróżnicowanie i to oczywiste. Ale, i o tym też trzeba pamiętać, jak mówimy o współczesnym świecie, rodzą się nowe osie nierówności. To są nierówności między właśnie metropoliami a peryferiami tych metropolii. Na tej mapce po prawej stronie macie Państwo takie mocno ciemniejsze strony, metropolie i wokół metropolii. Bardzo często to, że nie mamy ustawy metropolitalnej, że nie umiemy budować funkcji metropolitalnych między miastem, prezydentem jakiegoś miasta, a gminami na obrzeżach, czy powiatami na obrzeżach, powoduje, że te różnice między metropolią a peryferiami, suburbiami rosną. Tu jedna ważna uwaga. Na dzisiaj liczymy metropolię, aglomerację w takim układzie z suburbiami w odległości 30 km. Za mniej więcej 20 lat to będzie 60 km. Francja podjęła już dzisiaj decyzję o budowaniu łączności transportowej w tym obszarze 60 km, ostatni pomysł prezydenta Sarkozy'ego. Ale jest jeszcze czwarty wymiar nierówności. On dotyczy nierówności wewnątrz wielkich miast. Obserwujemy w Polsce zjawisko fawelizacji, wykluczania się pewnych obszarów. Jeśli spojrzycie Państwo na Warszawę i nakłady na pomoc społeczną, bo to pokazuje zróżnicowanie dochodowe, groźbę wykluczenia, no to bardzo silnie widać różnicę między Mokotowem, Wilanowem czy Śródmieściem, a Białołęką czy niektórymi dzielnicami po drugiej stronie Wisły. W badaniach edukacyjnych widać to samo, kilkukrotną różnicę, jeśli chodzi o wyniki testów na koniec gimnazjum, zarówno z matematyki, jak i w przedmiotach humanistycznych. Różnice w badaniu jakości życia to jest bardzo skomplikowany miernik, więc na pierwszym miejscu jest tutaj Opolszczyzna z bardzo wielu powodów, także swoich relacji zewnętrznych, migracyjnych, powiązań z Niemcami, pomorskie, wielkopolskie, dolnośląskie, zachodnia część kraju, samodzielność pomorskiego od zawsze, mazowieckie, no, które jest oczywistym liderem, małopolskie i śląskie z olbrzymimi potencjałami przemysłowymi i naukowymi, no ale później mamy w tej jakości życia lubuskie na dole, lubelskie, świętokrzyskie, podlaskie, podkarpackie, kujawsko-pomorskie. Tu jeszcze jedna informacja, jak patrzymy na Polskę Wschodnią, żyje tam 8 milionów ludzi i jest tylko 6 miast powyżej 100 tysięcy.
Więc jeśli my definiujemy współczesne centra rozwoju, także polaryzacji, ale jednak rozwoju, za którym chciałoby się nadążać, poprzez to, jak silne mogą być miasta, no to w oczywisty sposób wcześniejsze uwarunkowania historyczne i kulturowe ten proces rozwojowy na obszarach Polski Wschodniej utrudniają. Co chcemy zarekomendować w tym obszarze równoważenia rozwoju regionalnego? Nie będę mówił o wszystkich rzeczach, nie ma na to czasu. Chcę powiedzieć o tym, że niewątpliwie w tej perspektywie do 2030 roku dostęp każdego ośrodka wojewódzkiego z każdego miejsca w tym województwie powinien być na poziomie czasowym poniżej 60 minut. I niewątpliwie na obszarach wiejskich te dochody z pracy powinny być o wiele wyższe. Żeby to osiągnąć, trzeba poprawić edukację, zapewnić dostępność transportową, także tę nowoczesną komunikację związaną z teleinformatyką, zrewitalizować małe miasta i tworzyć funkcjonalne powiązania między terenami wysoko się rozwijającymi i szybko, a tymi, które są w pewnym oddaleniu od liderów wzrostu. Jeszcze trochę uwag dotyczących tego zróżnicowania. PKB na mieszkańca mniejszy niż 80% średniej krajowej, Polska Wschodnia, widać to po prawej stronie, ale PKB poniżej 75% też w niektórych innych miejscach, na innych obszarach i w obszarze zachodniego Pomorza, i tam, gdzie jest Kujawsko-Pomorskie, i tam, gdzie mamy cały pas częstochowsko-dolnośląski. Udział w PKB polskich regionów też jest bardzo zróżnicowany. Mazowieckie to jest 1/5 PKB. Świętokrzyskie to jest 1/20 całego polskiego PKB. Nie mówię tego po to, żeby powiedzieć, że niektóre regiony są gorsze, tylko po to, żeby dobrze definiując ich słabości, zastanowić się nad tym, a jakie one mogą mieć siły. Tu po prawej stronie macie Państwo takie wykresy na tej mapie Polski pokazującej mapę województw, jak w okresie 2000-2006 szybko rosło PKB na osobę w różnych województwach. Liderem jest oczywiście mazowieckie, ale także łódzkie, także wielkopolskie, także dolnośląskie. To są te województwa o najszybszym tempie rozwoju. Od 2000 do 2007 roku eksport. Proszę spojrzeć, zaczerwienia się w 2007 roku ta zachodnia część Polski. W 1997 roku wartość eksportu i importu, czyli nasza otwartość handlowa na świat gospodarcza, była na poziomie około 42% wartości PKB.
Dzisiaj wartość eksportu i importu w relacji do PKB można mierzyć na poziomie 80 kilku procent. To oznacza, tak jak tutaj na tych rysunkach, że ta aktywność eksportowa bardzo rośnie, ale rośnie w określonych obszarach. Kiedy spojrzymy na obszary wiejskie o najgorszych wskaźnikach sytuacji społeczno-gospodarczej, znowu widać, tutaj jest spojrzenie w tej perspektywie powiatów, widać Polskę Wschodnią, ale widać różne punkty w innych miejscach kraju, także w tych regionach o wyższym tempie rozwojowym. Kiedy natomiast mówimy o potrzebie interwencji w polityce regionalnej, to cała Polska Wschodnia wymaga interwencji z pozycji kraju, władzy centralnej, to jest ewidentne, bez hamowania rozwoju lokomotyw rozwojowych, bo to też jest tu ewidentne, ale wewnątrz regionów mamy jasno pokazane obszary, które także w polityce regionalnej, marszałków województw, samorządów muszą być brane pod uwagę jako obszary regionów. Żeby oczywiście te różnice między regionami rozwijać, pomniejszać, musimy myśleć o wzroście gospodarczym całego kraju. Stąd rekomendujemy po pierwsze wzrost inwestycji, średnie tempo za 20 lat transformacji, wzrostu inwestycji i udział inwestycji w PKB w relacji do PKB w skali roku to było 17%. Nam potrzeba 25%. To jakby przełożyć na dzisiejsze pieniądze 8 punktów procentowych PKB więcej, to jest 100-110 miliardów na inwestycje rocznie więcej powinniśmy wydawać, żeby odrabiać zaległości. I wreszcie to jest wzrost udziału produktów high-tech w eksporcie do 40% i wysokie tempo wzrostu 4,3% średnie, jak było w ciągu całego okresu transformacji, do 5%. Ktoś powie, a co to za problem? 0,7%. Jeśli spojrzymy w dłuższym czasie na Meksyk i Stany Zjednoczone w połowie XIX wieku i zobaczymy, różnice przez wiele lat wynosiły tam w tempie wzrostu około 0,8-0,7% właśnie. I spojrzymy po kilkudziesięciu latach u początku I wojny światowej, to się okaże, że te różnice były niebywałe. Ameryka urosła w siłę, Meksyk był tym, czym był u początku I wojny światowej w 1914 roku. To znaczy ta drobna różnica w tempie rozwoju, we wzroście 0,7% w długiej fali skutkuje niesłychanie mocno. Potencjał demograficzny. Zaraz będę jeszcze mówił o pewnych szczegółach. Chcę tylko powiedzieć o tym, o czym już powiedziałem, a mianowicie, że ważne jest, żeby dzięki poprawie wskaźnika dzietności i dzięki równowadze, wykorzystywaniu potencjału demograficznego można było poprawić te proporcje między liczbą pracujących a liczbą utrzymywanych przez pracujących.
Jeśli spojrzymy tutaj po prawej stronie na taki wykres pokazujący ruch naturalny i migrację w Polsce w latach 89-2030, a jeszcze wcześniej punktem wyjścia jest rok 80, no to widać, jak z tej fazy drugiego powojennego boomu demograficznego spadamy do fazy, im bliżej roku 2030, do przewagi zgonów nad urodzeniami, czyli do obniżania się populacji Polaków o mniej więcej 2,5 do 3 milionów osób w roku 2030. To jest wielkie zagrożenie.